No a tutaj kolejna paczuszka odebrana po drodze do pracy. Nawet już nie pamiętam, co tam e, przyszło, <laughs> co to miało być. Co chwila jakaś paczka, e, więc sobie w pracy zaraz ją otworzę i zobaczymy. Ale piękne widoczki, co z rana.
Do you remember how you held me then? Now you got me reaching out. And do you see you got me falling in more times than I can get out? Out. Down in the deep of my mind, I crawl for you and
Ajajaj, zobaczcie, co przyszło, kurde. Bombka. <laughs> Nie, będzie gałeczka do zmiany biegów nowa. Zamiast tamtego oryginalnego Thrustmasterowego, kurde, badziewia, jak w ciężarówce. No i tu są różne redukcje, żeby pasowało. Ale będzie kula. A i tam jeszcze jakieś parę rzeczy przyszło. No ale to jest najważniejsze. I będzie pasować kolorystycznie. No dobra, ja już jestem na swoim stanowisku. Pamiętajcie subskrybować. Eee... O, właśnie. I co? Bierzemy się za wymianę gałeczki. Szybki filmik pokazowy, kurczę, taki, żeby nie było, że jest jakiś zastój. O kurde, wypadło mi. Muszę mieć gdzieś w torbie. Dobra, to zaraz. To jeszcze raz zobaczmy sobie tą gałeczkę. Mega jest fajna, ciężka. To jest plastikowe gówno. I jest normalnie jak, nie wiem, jak ktoś gra w E T S a, no to fajna gałeczka, taka jak kurde z ciężarówki czy z autobusu. Ale, ale ta będzie jeszcze lepsza. No i tutaj myślałem, że to będzie bardziej czerwone. Miało być czerwone, ale to jest bardziej czerwone, a to jest już takie, nie wiem, różowe. <laughs> Także co, bierzemy się za robotę. Musimy sobie to wyjąć. Tu mamy już zestaw narzędzi przygotowany, czyli Torx piętnastka i płaski śrubokręt, żeby podwadzić tą zaślepkę. Jakby ktoś nie wiedział, jak to wymienić. O, proszę bardzo. No i teraz tutaj wjeżdżamy sobie Torxem. Trzeba wyczuć. Dobra. No już słychać jak klamocze, bo jest coraz luźniej.
Chyba już. Czy jeszcze? Jeszcze. W ogóle dziwnie to zrobili. Bo ta gałka, jakby oryginalna, składa się z dwóch części. Nie wiem po co. Co to miało na celu. Ale zobaczcie, że można ją rozwarstwić. A ja pokazywałem szafkę zamiast, kurczę, tutaj. Można, <laughs> można ją rozwarstwić, widzicie? O. No i mamy śrubkę, która będzie potrzebna nam z powrotem do wkręcenia. To sobie odłożymy na bok. To sobie chwilowo odłożymy na bok. No i niestety muszę <laughs> ruszyć dupsko, bo teraz wygląda to tak, widzicie? No i do gałki nowej dostaliśmy trzy różne rozmiary takich adapterów, żeby można było ją przykręcić. Ona ma tu w sobie gwint i będzie przykręcona, ale muszę iść po te adaptery, bo mi wypadły gdzieś w torbie. Kurde. No dobra, no to mam te adaptery. I teraz zobaczcie, że każdy z nich ma inną tutaj średnicę otworu. Od najmniejszego do największego. I musimy sobie po prostu dopasować tutaj tą średnicą. I patrzcie, jak idealnie pasuje. To jest środkowa średnica. No to jest ewidentnie za duże, bo przelatuje, tak? Ten jest za mały, tutaj nie najdzie. Więc środkowa pasuje idealnie. Bierzemy sobie śrubkę, z powrotem przykręcamy. Tylko, kurde, no nie łapię ostrości. E, tylko nie wiem, czy przypadkiem nie będzie potrzebna podkładka, e, żeby to lepiej trzymało. Podejrzewam, że będzie potrzebna podkładka, ale no chwilowo na potrzeby filmu już tylko tak zrobię, jak jest. E, a sobie zaraz to ogarnę, żeby pokazać wam po prostu, jak to pasuje. Chyba że złapie i nie będzie przechodzić. Nie, no mogłem sprawdzić. Nie, no przechodzi. To bez sensu wkręcać. Kurde, znowu muszę ruszyć dupsko. <laughs> Ale jaja, no nie wierzę, muszę iść po podkładkę. A, dobra, to wykręcam. Oh my god. Puść.
Dobra. To biorę to na wzór, żeby średnica nie była podkładki znowu już większa niż, niż jest to. Dobra. No dobra, już oszczędziłem Wam ponownego kręcenia. Jak widzicie, no mam taką podkładkę, no nic lepszego nie znalazłem w domu, e, więc, ale trzyma, tak? No nie da się tego w górę ani w dół. No i to, no i co? No i teraz przykręcamy sobie kulę. O kurczaki. Co jest? Krzywo kręcę? O, jest. Hops, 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 hops. Petarda. Zobaczcie to. I tutaj mamy Simmaster ręczny, bardzo fajnie. Wszystko sobie współgra. A w ogóle w ogóle e, fajnie wchodzą biegi teraz z tą kulą, bo ona jest dużo cięższa. Ta oryginalna rączka była taka plastikowa, nic nie ważąca. Ej, no teraz to jest super. Pyk, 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 pyk. Kurczaki. No niedługo kolejne zmiany na stanowisku. To jest tylko taki krótki filmik pokazowy z nowej kuli. <laughs> Tutaj teraz wjedzie niedługo biureczko. E, będą podwieszone e, na łapach monitory, żeby mógł sobie manipulować. Będzie nowy rig. Playseat Challenge pójdzie w odstawkę. No będą duże zmiany. Chwilowo będzie, pierwszy film będzie ze zmian, no to będzie z, z biurka i bodajże z łapy pod monitorki. No. Także, a z tego jestem zadowolony. Kosztowało mnie to z AliExpress dwadzieścia złotych, e, więc uważam, że dobra sprawa. Super. Ha, kurde. Strzałeczka. Do następnego, cześć.